W ubiegły weekend kościerski rynek po raz trzeci zamienił się w świąteczne miasteczko. Przez dwa dni mieszkańcy i goście mogli odwiedzać kolorowe stoiska pełne ozdób, lokalnych wyrobów i świątecznych smakołyków.
Podczas tegorocznego jarmarku na naszym kościerskim rynku jest około czterdziestu wystawców. Są to stoiska wystawiennicze, są także stoiska gastronomiczne, na których nasi mieszkańcy mogą i coś zjeść na ciepło, i wypić gorącą herbatę, kawę. Są oczywiście także warsztaty z rękodziełem, czyli tutaj jest ukłon w stronę naszych najmłodszych mieszkańców, że mogą przyjść i skorzystać z tych warsztatów. To także atrakcja w postaci lam, których w ubiegłym roku nie było. Ogromnie nas cieszy to, że mamy również domek Świętego Mikołaja. To tam dzieciaki mogą przyjść, porozmawiać z Mikołajem i być może spełnić swoje marzenia.
Jednym z najbardziej wyczekiwanych momentów pierwszego dnia było wspólne zapalenie światełek na miejskiej choince. To właśnie wtedy rynek rozbłysnął pełnym blaskiem, a atmosfera zrobiła się wyjątkowo świąteczna.
Dziesięć, osiem, siedem,
dwa, jeden.
Do końca!
Start!
W tym roku frekwencja jest ogromna tutaj, pełen rynek, mnóstwo ludzi, radosna atmosfera i rodzinna atmosfera. Stoiska rękodzielnicze przed chwilą wspólnie z dzieciakami, najmłodszymi mieszkańcami miasta Kościerzyna odpaliliśmy iluminację na choince. Ja wszystkim życzę tego przedświątecznego, dobrego czasu, ale również tego, abyśmy w święta trochę odpoczęli, żebyśmy spędzili ten czas z rodziną, bo często z nimi nie starcza nam czasu, żeby się na co dzień z nimi spotkać.
W tę świętą noc blask mroku się wyłania, to właśnie dziś ma powtórzyć się cud.
Bardzo dziękujemy za zaproszenie burmistrzowi Jereczkowi. Cieszymy się, że tutaj możemy być i cieszymy się, że ten jarmark możemy wzbogacić wartościową ofertą produktów stworzonych przez rolników ekologicznych, którzy w naszych gospodarstwach wspaniałe rzeczy produkują.
Mamy herbatki lawendowe i różne mieszanki. Mamy syropy, taki nasz sztandarowy produkt to syrop lawendowy. Mamy też jego odmiany z kwiatami czarnego bzu i z cynamonem. Mamy przetwory, gdzie lawenda jest tłem, jak konfitura jagodowa z, z lawendą, czetnej z lawendą, dżem agrestowy.
Loving can hurt. Loving can hurt sometimes.
And it's the only thing that I know, no, no.
Drugiego dnia jarmarku sceną zawładnął zespół Sound'N'Grace. Koncert przyciągnął tłumy, a energia i świąteczne brzmienia stworzyły niepowtarzalny klimat finału wydarzenia.
Ciągną, ciągną sanie, góralskie koniki. Hej, jadą w saniach panny, przy nich Janosiki. Hej, jadą w saniach panny, przy nich Janosiki.
Tegoroczny jarmark świąteczny ponownie udowodnił, że Kościerzyna potrafi stworzyć wyjątkową, rodzinną i pełną magii atmosferę.